Siemaneczko! Witam was w następnym odcinku z Castle Moda, tym razem znowu solo. Bartek akurat musiał już kończyć. A no to samemu nagram sobie odcinek, znowu z Castle Moda oczywiście, tak jak już powiedziałem przedtem. Okej, to jest za mapka, ta. Okej. Mam co? Miecz? O Boże, lipa. No, ale mam lagi, przepraszam za to. Nie, mógłbym jeszcze raz to nagrać. Szczerze, aha, już pierwszy odcineczek jest. Już możecie go spokojnie obejrzeć. A więc zapraszam. O, oczywiście. Debil. Okej. Idziemy, idziemy. <coughs> No będą lagi, a tak się klepie, dobra. Okej. No filmik z Dmitro tam był nawet, ale nie wiem. Gdzieś mi się zawieruszył i nie umiem go wrzucić. Chodź. Okej. O, właśnie wolę, żeby tutaj jakaś dziurka była i tutaj była jakaś klepa, tak lepiej jeszcze. <laughs> Gdzie on jest? Tu. Dobra, znowu jak widzicie pewnie na górze mam już action. Ponieważ coś mi się z nim stało, nie umiałem go włączyć. O kurde, niepotrzebnie zrobiłem tę dziurkę. Albo, dobra.
Ale lag. Przylagowało. Macie go? Nie, dzięki. Nie, sorki, ale nie. Przedtem po prostu grałem arenkę i tak myśmy rozgromili ich. To była identyczna ta sama mapka. Tak rozgromiliśmy przeciwników, że po prostu myślałem, że po prostu się tak pośmieję się ze śmiechu. Na śmieszku. O, już koks. Ziomek. Mogłeś normalsa, to by ci to dużo dało. Uciekłbyś, wyperełkował, a nie zamaknujesz koksu, no. No wstyd. Hańba do twojej rodziny. <laughs> Okej, okej, okej. O, perełka poszła. Okej. MC Green deadnął? Czy jak? To był on chyba, nie? MC Green, grałem już z nim. Tak, grałem nie raz. No, raz, a nie, raz chyba. Ale tak się Witcher nie pisze, po pierwsze Witcher to jest Witcher, czegoś tak, a nie Witcher, aha. O, dobra, przyszłem i teraz... Aha, oni myśleli, że tym coś tam i to. Takie zrobienie, tak. To się grubo mylili. O, koks, koks, idzie koks. W stronę. O, słabo ziomeczku. O, moja ekipa tu zaraz ziomek przyjdzie, więc... Fuck! Fuck! Dobra. Może troszeczkę myszkę mi słychać, wiem, ale troszeczkę mi szuszczy, bo ten Action właśnie nie wiem, co z nim jest. Na Bandicamie chyba, że mnie w ogóle chyba nie szuszczy.
To już godzina 19:18, dzisiaj jest sobota, okej. Trzeci filmik dzisiaj będę chyba wrzucać, nie wiem, czy mi się wrzuci. Tam gdzieś idę, to. Znaczy nie, idę po prostu na grilla. Może mi się zdążę zrenderować, wszystko zrobić. To będę jeść koksa i do tej, oh fuck, do tej, do fosy. Ale mi pewnie jest tak słychać myszkę, że to jest po prostu chore. Wiem, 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 to jest akcja, jest taki problem. Koks, nie, nie koks, normals. Mi chcą zabargatować, czy co? Dlaczego mnie na solo? Skibę? Czekajcie. Tak, dobra. Zbić strzał z pomocą słodki cukierek. Okej, więc zabiłem. Nie, zabiłem, czy nie? Aha. Lol. Ten koleś słodki cukierek chyba wszystkich zabił. What? Aha, dobra. Skończę na tym ten odcinek, ponieważ już troszeczkę już myślę, że muszę iść. Renderuję to, wrzucę to jak najszybciej i szybko zobaczycie sobie ten odcineczek. Dobra, ja byłem Rafixxxolk, to był CastleMod. Subskrybujcie, łapkujcie, to zachęca do dalszej pracy. Cześć i czołem. Uuu. Aha. Uuu. <laughs> Dobra, teraz już sam serio. Subskrybujcie, łapkujcie, to zachęca do dalszej pracy nad filmami, że wy wspieracie mnie wtedy i wtedy jakoś lepiej się takie nagrywa po prostu. Dobra, łapkujcie, subskrybujcie, cześć i cześć. Ja byłem Rafixxxolk, to był CastleMod. Cześć!